No, myślę, że będzie dobrze. Oby wyjść z grupy i będzie rewelacja.
Nadzieje są duże, zobaczymy. Trudno powiedzieć. Ja się spodziewam, że z grupy powinniśmy wyjść bez większych problemów. Co dalej, to zależy od przeciwnika, na jakiego trafimy.
Jakie oczekiwania? No przynajmniej do półfinału musimy dojść chyba. <laughs> Bo ja kupiłem w MediaMarkt telewizor, więc muszę mi oddać pieniądze, tak?
Tak, półfinał. Półfinał, półfinał. Tak, maksimum, maksimum. Nie przesadzajmy, nie przesadzajmy.
Realne, z grupy nie wyjdziemy.
No przede wszystkim wyjście z grupy. Żeby nie było tak jak na przykład w Korei, czy potem w Niemczech, czy w Austrii, czy 4 lata temu u nas. Żeby wreszcie się udało, żeby wyszli chłopaki z grupy. Tego im życzę.
Ja już mam wyższe cele, tak dla mnie to ćwierćfinał. Chociaż nie chcę pompować balonika.
Na Euro? Ja myślę, że wyjdziemy z grupy. Ćwierćfinał zależy, na kogo trafimy.
Bądźmy realistami. Na razie wyjdźmy z grupy, a później zobaczymy, co będzie.
No, jak najwyższe oczekiwania, czyli pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce takie...
<laughs> Nie, no to żarty oczywiście, ale na pewno chodzi tutaj o jedno z czołowych miejsc.
Każdy kibic ma marzenie Mistrzostwa Europy. Wiadomo, że dużo drużyn jest na wysokim poziomie i będzie trudno, no ale wszystko w głowach naszych piłkarzy, to jest podstawa.